Informacja z ostatniej chwili. Ulica Wilczyńskiego, Sokołów Podlaski. Policja zatrzymała auto z ośmioma migrantami, którzy się rozbiegli teraz po Sokołowie Podlaskim. Trwa obława. I to ma być bezpieczeństwo. To ma być ochrona granic. Szanowni Państwo, kierowca, obywatel Białorusi. Ja do wojska wstąpiłem, w, zgłosiłem się w maju dwa tysiące siedemnastego roku na ochotnika. Przeszedłem szkolenie, całkiem dobrze mi to wszystko szło, dobre oceny. Aktywność wysoka. Z drugiej strony fajne wsparcie szkoleniowe, koleżeństwo, poczucie misji, nakłady oczywiście, duże nakłady na każdego żołnierza, du- dużo wystrzelanej amunicji, kilka tysięcy sztuk amunicji, kilkadziesiąt pocisków moździerzowych wystrzeliłem. No, to kosztuje. To kosztuje, całe wyszkolenie kosztuje. Ale ono okazało się mniej warte, niestety, w naszym odczuciu, odczuciu żołnierzy, niż interesy korporacji farmaceutycznej, która stwierdziła, że żołnierze to będzie idealny materiał do tego, żeby szybko zutylizować swój produkt medyczny. Ja odmówiłem, więc moja służba czynna zakończyła się. I wtedy zadałem sobie pytanie, jeżeli ludzi, którzy własnym życiem chronią tych tutaj, traktują w ten sposób, to jak potraktują was? W godzinie próby. Parę miesięcy temu dzwonili do mnie, Paweł, wracaj, już się zmieniło, już będzie dobrze. No właśnie widzę, że chyba nie za bardzo. Nie zachęcacie, żeby do was powrócić, nie zachęcacie do tego, żeby was szanować. A bardzo nad tym ubolewam, bo naprawdę w tym dwa tysiące siedemnastym jeszcze mocno czułem, że chcę służyć, że chcę się poświęcać, będę gotów i zabijać, i w razie potrzeby oddać swoje życie za to, żeby wszyscy byli bezpieczni, bez względu na poglądy polityczne czy jakąś tam przynależność. Dawałem z siebie wszystko, interesowałem się też obroną cywilną i dlatego wielu z Państwa zdziwiło się bardzo, kiedy stwierdziłem, że dobrze, że Kosiniak-Kamysz ma ten plecak ucieczkowy, no bo w razie pożaru nie będzie obciążał służb. I rzeczywiście każdy z nas powinien taki plecak ucieczkowy mieć. No ale dlaczego akurat minister obrony narodowej? Bo przecież w razie wojny dowództwo prze- przejmuje szef sztabu generalnego i nikt się nie będzie przejmował jakimś Kosiniakiem.
Pochodzę z Siedlec, wychowałem się w tym mieście i czuję osobiście wielki wstyd za to, że akurat w prokuraturze siedleckiej powstał taki wydział do ścigania żołnierzy z nadgranicy. Przecież ci żołnierze w wielkiej części pochodzą właśnie z Siedlec. To w Siedlcach powstała, w Mostostalu Siedleckim powstała duża część tej zapory nadgranicznej. I chcę w tym miejscu wam obiecać, że w dniu jutrzejszym podejmę taką obywatelską interwencję w naszej siedleckiej prokuraturze i zapytam, i zapytam, czy podobny zespół powstał, jeżeli chodzi o identyfikację i ściganie przestępstw popełnionych przez obcokrajowców, bo tych przestępstw jest coraz więcej, również u nas w Siedlcach. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo wstyd, że to akurat w Siedlcach został powołany ten zespół, bo chcę was uspokoić, że my Siedlczanie tego nie popieramy i się temu sprzeciwiamy. I mam nadzieję, że Sokołowianie też i mam nadzieję, że już złapali tych ośmiu, co się rozbiegło. Swoją drogą mają wielkiego farta, że akurat muszę być tutaj. I na koniec wspomniany już dzisiaj, zresztą gratuluję wygranych. Sam też wygrywam z tym tałatajstwem. Chodzi o tych ludzi powiązanych z OMZRIK-iem, z Ośrodkiem Monitorowania Zachowań Rasistowskich, Ksenofobicznych. Nawet dzisiaj mi nie dali spokoju. No, my, tak jest. Nawet dzisiaj mi nie odpuścili e, z pomówieniami. Natomiast chcę uwrażliwić, że oni tylko czekają na to, że któryś z internautów, może któryś tutaj zgromadzonych, powie o słowo za dużo w tym wzburzeniu, w tym słusznym wzburzeniu. Nie dawajcie im amunicji, pozwólcie nam z nimi wygrać, pozwólcie też mi zakończyć istnienie tej fundacji, dlatego że no już tydzień temu zapowiadałem, ale jestem w posiadaniu takich dokumentów, że Dulkowski może pakować się do szwagra i uciekać do Norwegii. Dziękuję bardzo.
Paweł Wyrzykowski, były żołnierz, jeszcze raz wielkie brawa. Dziękujemy serdecznie. Tak mi się przykro zrobiło, jak tego słuchałem, bo mamy tu człowieka z pasją, Polaka, polskiego patriota. Ja mam nadzieję, że przyjdzie taki dzień, że w Polsce będą walczy... rządzili Polacy. Kapslokiem pogrubiam, na biało-czerwono rysuję. Że taki Paweł wróci do służby i będzie bronił nas, Polaków. Jeszcze raz wielkie brawa dla Pawła. Dziękuję bardzo.